Dwa lata temu miałam sen, w którym Pan bardzo wyraźnie powiedział mi trzy rzeczy. Powiedział, strzeż trzech rzeczy, prawdy, darów duchowych i dzieci, które ci dałem. Zadałam Panu pytanie, i wiem, że według doktryny prawda to Ewangelia, ale Pan powiedział mi w tym śnie, nie martw się, moja córka, odpowie ci w studium biblijnym, czym jest prawda. Siostro, z całym szacunkiem, z pokorą i ogromną radością pytam siostrę dziś, bo wiem, że właśnie spełnia się ten sen. Chcę również powiedzieć, bardzo dziękuję za wszystko. Niech Pan nadal błogosławi siostrze.
Dobrze, siostra chce wiedzieć, co to znaczy prawda. Prawda, tak? Prawda. Mówi prawda Boża. W psalmach mówi się wiele o prawdzie. Mówi, że szczęśliwy jest ten, który idzie w prawdzie, szczęśliwy jest ten, który głosi prawdę, ten, który podąża za prawdą Boga. Prawda Boga to czysta doktryna, czysta i doskonała doktryna Ewangelii Pana, ponieważ na świecie jest wiele religii, wiele, wiele osób, które twierdzą, że są chrześcijanami. Wiele osób, które mówią, jestem chrześcijaninem, bo czytam Biblię i wierzę w Chrystusa, ale oni nie podążają drogą prawdy. Siostra mówiła, zrozumiałam, że prawda to Ewangelia. Tak, ale czy to ta Ewangelia, którą wielu mówi, że głosi? Ponieważ wielu mówi, głosimy Ewangelię Chrystusa. Więc może to nie jest prawda. Więc prawda jest taka, że Ewangelia Chrystusa, kiedy jest głoszona prawidłowo, kiedy jest głoszona z czystością, z czystą doktryną daną przez Boga, objawioną przez Pana, to tak, to byłaby czysta Ewangelia Pana Jezusa. Więc mówimy, jesteśmy chrześcijanami, ale podążamy za czystą i prawdziwą Ewangelią prostą. I wtedy powiedzielibyśmy, to jest prawda Boga, kiedy nie mówi się kłamstw, kiedy nie oszukuje się ludzi, czy kiedy nie głosi się jej przez ambicje z interesami, z wygodą, ale z dużą miłością, pragnąc, aby wielu ludzi poznało Boga i doszło do dróg Boga, aby Go chwalili i sławili, a przy okazji zdobyli to zbawienie, które tak bardzo pragniemy. To jest prawda Pana, prawość doktryny.
La rectitud de la doctrina.